Hej, z tej strony Dealer, jest ze mną dzisiaj Choco Chocolate.
Emanko.
I słuchajcie, na ostatnim live'ie razem poprosiliśmy was, żebyście zrobili mapki dla nas, dla tego duetu, ja i Chocolate. I już się pojawiły pierwsze mapki na moim mailu. Jeżeli chcesz też zrobić mapkę, to zapraszam ciebie, masz link w opisie, czyli link maila w opisie. Tylko pamiętaj, tu masz takie przykładowe maila i tak one powinny wyglądać. Powinien być opis i zdjęcia, jeżeli chcesz, żeby nagrał. Dobra, Chocolate, cześć!
Cześć, cześć.
Czy przeczytasz zasady? Bo są zasady mapy oczywiście.
Okej, dobra, poczekaj, to nie, to jest mapka, to są zasady. Uwaga, uwaga, czytam zasady.
A, dobra. Du, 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 du.
Graj na trybie pokojowym, graj na GM2, czyli mamy GM2.
Du, dobrze. Dobrze, tak, mamy.
Wyłącz czat, nie cheatuj, nie niszcz bloków, chyba że musisz, nie wyzywaj autora map.
No to już nie trzeba, bo naprawiliśmy. Dobrze. Dobrze, to nie będziemy wyzywać autora mapy, to jest... O nie, wywaliłem z serwera, czemu?
Dobrze.
Czemu? Co się stało? Dobra, już jestem. Chyba, tak, jestem.
Co?
Nie wiem, ale...
Przez chwilę byłeś nagi.
O nie, nie, to krępujące.
Co się stało?
A, dlatego, że ja mogę, wiesz co, Chocolate, ja mogę się tu ubierać.
To było straszne.
Nie wiem, czy ty widziałeś, czekaj, gdzie ty jest? Multiplayer settings to było coś takiego? Nie, a tutaj zobacz, popatrz, patrz na to. Patrz na to, patrz na to, patrz na to. Du, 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 du. W kilka sekund mogę zrobić się nagi. No dobra, to dzisiaj będę nagi na odcinku. Niech będzie, tylko nie wiem, czy mam... A, mam prawy... Czekaj, bo co się stało?
Ej, ja przez ciebie będę się teraz krępował i będę.
Nie, no nie, Marcin, będzie dobrze, będzie dobrze. Dobra, to wpadaj w lewo, a ja w prawo.
No dobra. <laughs> Okej, chocolate.
Tutaj mam też napisane, co będzie na tej mapie, ale w sumie nie ma co już czytać tego, ponieważ sami zobaczycie. My już wiemy, bo przeszliśmy mapkę i... Znaczy przeleciliśmy tak, wiecie, na górze, nie, że przeszliśmy.
Mhm.
No i będziemy wiedzieć, co mniej więcej nas czeka. Okej, czekaj, to chyba to jest parkour, nie? To trzeba by to przejść ładnie.
Tak, tylko wiesz co, ja ci muszę powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz, bo być.
A, spawn point, nie? Nie, nie ma spawn pointów.
O nie, no tak.
To ja zrobię to set spawn, set world spawn? Nie. Spawn point? Jak się pisze chocolate? A, spawn point i...
Spawn po.
Okej, to po prostu tutaj kliknę.
Nie.
Dobra, już mam spawn point, tak.
Tak?
No możesz się tepnąć do mnie, bo masz pewnie zły spawn point, tak?
A, poczekaj, już.
Bo tutaj nie był ustawiony. A, i jeszcze w ogóle, pamiętajcie o łapce w górę! To jest ważne. To wróćcie, chocolate, tam wróćcie. Musisz. Chyba game mode 1 włącz na chwilę, wiesz? Najlepiej.
Okej.
Okej, pamiętajcie o łapce w górę, dlatego że jeżeli będzie łapek w górę 5000, to wtedy biorę się za nagrywanie kolejnej mapki od widza. Taki szantaż, znaczy przekupstwo. No nieważne, to dzisiaj gramy, Chocolate, gramy.
<laughs> Okej.
To jest dziwne, nie mogę, nie widzę.
Dobra.
O, okej, jest ten Chocolate, teraz potrzebuję twojej pomocy chyba, bo to jest jakiś guzik.
Wiesz co, musisz. O nie! Nie, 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 nie.
Strzelam, że o nie. Co ty zginąłeś?
Słuchaj, ja ci. O kurczę, znowu się muszę.
Nie, nie masz spawn pointa, nie zrobiłeś.
Nie mam spawn pointa, nie.
Ach, ach, Chocolate. Dobra, to tepaj się.
Ojejku. Okej.
<laughs> Ale czego nie rozumiesz? To jest slash spawn point.
Wiem, wiem, już. Sekundę, sekundę, daj.
Dobra, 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 lajtowo, lajtowo.
Tylko.
To możesz tepać do mnie jak coś, bo jestem obok.
Wiesz co, ja sobie po prostu game modem przejdę tutaj.
Aha, okej, dobra, to jak coś to czekam na ciebie. A nie, dobra, nie czekam na ciebie, bo spadłem, nieważne.
Szybciutko. <laughs>
Okej, to zaraz tu przejdę i znowu czekam na ciebie. <laughs> O nie, ej, tu jest barrier block.
Okej.
O nie. Ja myślałem, że mogę pominąć sobie ten bloczek niewidzialny.
Chciałem być cwany, ale nie da się.
Okej, mam spawn point chyba.
Nie, au, dobra, okej, mi tutaj lawa blok, ten magma blok właściwie znowu przechytrzył.
Ja ci muszę powiedzieć, że ja mam ogólnie wpis w Księdze Rekordów Guinnessa jako najgorszy parkurowiec w Minecrafcie, więc...
Au, au, au. Znaczy, wiesz co? Zaczynam ci wierzyć, bardzo powoli.
<laughs> Dobra, nie jest tak źle.
Dobra, a czekaj, ale wiesz, tam był taki guzik i co on robi? To nie otwiera mi czegoś?
Aha, poczekaj, bo tam jest guzik, nawet nie wiedziałem.
Tak, bo ja to nie mogę przejść dalej. I tu, czekaj, czy coś się stało?
Klik i...
O!
Aha, wysuwa się jeden blok.
No, ale to tam trochę wysoko ten blok się otwiera i nie za bardzo wiem, co mogę z tym zrobić. Ale co mi tutaj?
Tutaj...
O.
A ten guzik na dole, co ty masz? Bo ty masz też taki guziczek tutaj.
No, klikam. On tam ci otwiera.
Gdzie? Gdzie to? Aha, tam.
No, to przeskoczysz to, dasz radę?
Czyli poczekaj, wiesz co, ja tam chyba muszę na górę właśnie wejść i dopiero tobie wystawić ten.
Dobra, daj, okej, to dawaj, dawaj. Ten doskocz.
Okej.
Już?
Nie, jeszcze, chwila, ja tu się palę. Czemu ja się palę?
To odlicz, no bo jest magma blok. Odlicz.
Aha, no dobra. Uwaga. No.
Oh yeah, nie, już myślałem, to wyglądało bardzo dobrze, jak miało się udać.
Nie! <laughs> Tak. No. Jestem, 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 jestem.
Okej, dobra, to teraz nie zepsujesz? Dasz radę?
To znaczy, tam muszę teraz skoczyć.
<laughs> No, chyba tak, bo ja nie za bardzo mogę cokolwiek. A nie, mogę tutaj wejść, ale. A, rozumiem, dobra, czaję. To.
Poczekaj, jak ja tu teraz wyżej muszę? Ja tu nie wejdę chyba stąd.
Okej. Nie wiem, musisz.
Ty, czy ja muszę z tego bloku wskoczyć na ten wyższy?
Aha, rozumiem, tak, chyba tak.
O nie.
Dasz radę?
O nie. No muszę dać radę.
Dasz radę? Dobra, okej, to otwieram 3.
Czekaj, czekaj.
To powiedz, jak coś.
Wiesz, kurczę, to będzie trudne.
Dobra.
No, dawaj.
3, 4. Oh shit, dałeś radę.
Jestem! Oh yeah!
Damn, a tam dalej przeskoczysz?
Chyba tak.
Przeskocz, sorry.
Chyba tak. Uwaga, uwaga.
O nie.
Raz.
Oh.
I dwa.
Oh! A ten guzik klikniesz?
Stąd nie sięgnę, muszę tam wskoczyć. Tam nie... O nie!
O nie, Joker, ja się boję.
Wiesz co, a jak sobie... Czy możemy sobie spawn pointy ustawiać?
Joker.
Jak...
No zrób ten spawn point. Może to nie będzie aż takie cheatowanie?
Okej.
Dobra.
I uwaga, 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 uwaga. I...
And. Okej, dobrze, że spawn.
Tak myślałem.
A, dobra, dobra, dobra.
<laughs> Ale jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Uwaga.
Jestem, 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 jestem.
Jej! Dobra.
I teraz
To, czekaj, to otwórz mi, gdzie to jest? Co się otwiera?
to jest tam wyżej. I tak jak tam wskoczyć?
Okej, ale jak ja tam skoczyć? Właśnie to jest dziwne, bo nie za bardzo jest jak tam skoczyć. W sensie, teoretycznie mogę tu wejść, ale co mi to da?
Poczekaj. Czy stąd doskoczysz?
No nie, nie doskoczę nigdzie, nie mam jak doskoczyć.
Nie.
To jest chyba bug mały, w sensie coś tu musiało być.
O nie, nie, nie.
O nie, ja wiem, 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 ale daję radę. Daję radę. Ej, jak to?
O, jestem.
Da się w ogóle wskoczyć? Muszę się zabić, przepraszam.
Jestem, jestem, jestem. Teraz i.
I co?
Nie.
Znaczy generalnie widzowie, bardzo proszę, nie róbcie parkurów, jak robicie mapki dla mnie, proszę, to na każdym odcinku proszę, ale zawsze te parkury jednak są, prawie zawsze.
My się tak męczymy z tym.
Jakaś fabuła, jakieś nie wiem, cokolwiek. Naprawdę, to jest tyle rzeczy w Minecrafcie. Zawsze muszą być parkury. Teraz rozumiem, to jest mini survival tak zwany, czyli...
O, nie mogę. Jak tu trafić? Czekaj, ja nie mogę wskoczyć w dziurkę.
Bo właśnie, to jest... Ale...
Tu barier blok jest na dole i tak. O, jestem, jestem, jestem.
O, okej, dobra, jesteś, brawo! Jej!
Jej!
Okej, to teraz stary, wyścigi, kto pierwszy wykopie obsydian.
O nie, ej, chwila, chwila, tutaj.
Prowadzę. Drzewo musi zniszczyć, czoklet.
A właśnie, ja nie mam drzewa.
Jakie masz drzewa?
Zobacz, bo ty masz tutaj dużo drzewa.
A, to kooperacja jest!
Czy my musimy... Aha, tutaj!
Kooperacja!
No dobra.
Dobra, to ci robię już kilo drewniany, okej?
Mhm.
To wykopiesz stone'a. Ej, to fajne, myślałem, że musimy konkurować tutaj, a to taka fajna współpraca nam się robi. Kozackie.
No super.
No to nie wpadłem, to dopiero.
Czekaj, co ty tutaj masz? Tu masz diamenty, węgiel.
Proszę. Ty też masz diamenty.
O, dziękuję.
Proszę, proszę.
To ja, czekaj, stone'a wykopię i...
No 3 stone'y.
Stone'y, okej.
Czy to przekopię do mnie, to ja wtedy zrobię z nich kilof. A, przepraszam, jest ranek, nagrywamy.
Trzymaj.
Dobra, dzięki wielkie. I mam stone pickaxe. I teraz ja stary jeden iron wykopię.
Okej.
I dam ci kilof, masz tam dwa kolejne. I już zrobię kolejne patygi.
Dobra.
I zrobimy ironowy i diamentowy kilof. Wow, kozacko. A, i musisz stone'a wykopać resztę, żeby mieć piecyk jeszcze, stary.
Aha, okej.
Dobra, to jak coś to tam...
Dobra, to stone. Ten diament na końcu chyba.
Okej. Tak, no diamenty 3. I mamy diamentowy kilof i przekopiemy się wtedy, rozumiesz?
Okej.
Dobra, to podrzuć tam rzeczy.
Trzymaj.
Znaczy wiesz co, w sumie nie musiałeś mi... Jakiś kilof potrzebuję jeszcze, no resztę coala.
Aha, no tak, zapomniałem.
Dobra, to wezmę ten.
Trzymaj.
Jest jeszcze jeden kamień, brakuje kamienia.
Czekaj, ja tutaj nie mam.
Bo jest 7, a do piecyka potrzeba 8. To mnie niepokoi. Chyba autor mapy zapomniał, mi się wydaje. W sensie...
Oj, chyba, że my coś źle zrobiliśmy, ale chyba nie.
Nie, no co mogliśmy źle robić, stary, tutaj, serio? W sensie, tutaj zabrakło po prostu jednego stone'a, bo tutaj stone'a nie ma.
Chyba tak, chyba że mieliśmy... Nie, ironu nie da się wykopać drewnianym, prawda? Nie wypada wtedy chyba.
Nie, nie wypada, nie wypada. Było ciekawe, zrobił u ciebie piecyk, dobra? Trzymaj piecyk i trzymaj to i trzymaj to.
O! Okej, okej, okej.
Przepal to stary wszystko. A ja tutaj w sumie, a nie, teraz to wszystko daliśmy tobie i nic nie mogę <laughs> zrobić.
<laughs> Dobra, niech się przepali.
No nieważne, to teraz zrób ten piecyk. Okej. I mamy jeszcze 3 diamenty i ja mam patyki gotowe i jest wszystko.
No i się przekopiemy.
Jej.
Tylko teraz ktoś się będzie musiał przekopać i... Co ty zrobiłeś?
A! Nie, nic, zapomniałem, że...
<laughs>
Czekaj, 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 chciałem tylko... No mamy tutaj game mode 0 i chciałem przyjść do ciebie. Przepraszam. <laughs>
Dzięki. Przez ciebie teraz jestem mokry.
No, nie wiem co robię, przepraszam. Dobra, o nie, zdarza się.
Okej, mamy 3 irona i w sumie...
Cześć. O, nie ma irona, ktoś ukradł.
Aha.
Nie no, dobra.
Ja mam.
To wiesz co, stary, to zrób kilof diament, znaczy ironowy. Trzymaj badygi, badyle. Dwa badyle.
Dawaj badygi, ja chcę badygi, daj mi badygi.
Dwa badyle.
Mam badygi i mamy kilo.
Badyle i dobrze, dobrze. To teraz diamenciki.
Tylko teraz każdy się musi na swoją stronę przekopać, czy...
No tak. To jest tak, no bo tego diamentu, znaczy pewnie tego lodu nie trzeba było tu niszczyć.
Dobra, ale najpierw diamenciki.
Okej, to ja mam jeden diament i dwa badygi. Rzucić diament.
A je trzymaj.
Dobrze, dziękuję. Okej, i mamy diamentowy kilof. To już kopię. To zawsze trwa godzinę kopanie obsydianu. Zawsze jesteś nagi, to jest troszkę wolniej. Dobra, to się przekopię czoklo i dam ci ten. I zobaczymy, co tam dalej. O, tu jest jakaś skrzynka.
Okej.
TNT i o co chodzi? Czemu to jest tyle TNT? To nie jest koniec mapy, czemu?
Czekaj.
Czyli bo tu mam 4 staki TNT?
Może nam się, może... A, bo słuchaj, kolejny tryb to jest bomber, czy coś takiego.
A, Bomberman był, no właśnie. Dobra, to ciekawe. Ciekawe, o co będzie tu chodziło, bo czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Czekaj, czoklet. O, to są diamenty kolejne, o co chodzi? Nie wiem, o co chodzi, czoklet, ale trzymaj. Tylko mogę ironowy pickaxe coś? Ironowy, ironowy?
Aha, poczekaj, czyli jak są kolejne diamenty, może dla mnie, to jest dla mnie, żeby...
To weź ironowy. Nie, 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 stary, raczej nie, bo to jest po prostu, żebyśmy sobie szli chyba. Ale nie wiem.
Aha, to poczekaj, ironowy chcesz?
A bo dobra, to zróbmy tak, że ja wykopię sobie 3 diamenty i...
Czekaj, to ja się tutaj przykopię.
Okej, to może tak być.
Zobaczę, co będę miał po tej stronie, bo może ja też będę miał i do czegoś to innego powinno być wykorzystane. Nie wiem, zaraz zobaczymy.
Nie mam pojęcia, to jest dziwne, dziwne, troszeczkę <laughs> brakuje mi jakiejś tabliczki, która tłumaczy.
Też mam diamenty. A czy nie łatwiej by było tym TNT sobie po prostu wysadzać?
A, tak, o to w tym chodzi. Rzeczywiście, masz rację. O to chodzi w tej minigrze, nie kopać.
Czekaj. Ciach. Ło, ile expa leci z tego. Dobra.
No.
Dalej.
Dobra, ja tutaj wysadzam też. Tak, o to chodziło, Czoklet. Jesteśmy genialni, właśnie ty jesteś. Jestem bardzo głupi.
<laughs> Nie mam pojęcia, gdzie ja jestem. Gdzieś się...
A ja nic mi głód spadł. Jesteś na peaceful chyba. Game mode...
A nie wiem.
Nie, difficulty 0. Jak coś, dobra. O, dobra, już jest dobrze. Okej, pyk, TNT, pyk, TNT.
Dobra. Ciach.
Uciekam! Dobra, jeszcze nie uciekam. Tu jeszcze TNT, pyk, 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 pyk.
Ała! Ała.
Dobra, plejtowo.
Trochę za blisko stałem. <laughs>
Okej, teraz zrobię coś takiego. To będzie magia. Nie wiem, czy to dobrze to robi, Czoklet, bo trochę się boję. Okej, uciekam! Shit! Dobra, patrzcie na to, ludzie, patrzcie na to.
Wow, co tam się dzieje u ciebie?
Pomyślałem, a co gdyby postawić więcej niż 4 TNT obok siebie?
<laughs> Co ty tam robisz?
<laughs> Nie wiem. Nie wiem, ale dużo tego TNT mamy, stary, chyba można zaszaleć.
No nie. No, w sumie.
Dobra, no to...
Uwaga, robię ścianę i teraz...
Czekaj, czy to jest przejście? Nie, tak średnio. O nie, Czoklet! Umrę, jeżeli to zrobię.
<laughs> Wow, ej, czy ja się...
Ale nie umrę już teraz.
Przekopałem się do ciebie. Ej, jestem na mecie. Znaczy na mecie.
Nie jesteś na mecie już?
Znaczy mam kolejną mapkę, czy tryb, czy...
A, dobra, czaję. Kurde, fajne to strasznie.
Co ja tutaj... O kurczę, ile tu jest rzeczy.
Taki labirynt, który się odsłania.
Co to jest? Do czego to służy? Mamy zombie heady.
Wow, też jestem. A! Czoklet! Coś zniszczyłem.
<laughs> Mamy zombie...
A, bo ja mapkę sobie rozwaliłem, Czoklet.
Co? Nie, ona jest rozwalona już wcześniej chyba. To jest tak...
Nie, ja
To jest tak... A nie.
Czoklet, nie, my ją rozwaliliśmy.
Aha.
My ją rozwaliliśmy.
<laughs>
O nie!
To poczekaj, to zakleję.
To mamy restart mapy, zróbmy restart mapy, dobra? Chwila magii.
Aż tak, aż...
Chwila magii i co się stało? Mamy dwie skrzynki, czego co masz w swojej? Bo ja mam drabinki.
Ja mam drabinki, płotki, głowy zombie.
Cześć, stój, stój. Aha, dobra, chciałem zgadnąć, że głowy zombie, bo mam to samo, dokładnie to samo mam chyba, więc.
Aha. <laughs> I w sumie wezmę też wszystko.
Ale to wziąłem sobie wszystko, jeszcze bramki. Dobra, też wziąłem wszystko, dobra i co teraz?
I co mamy tutaj robić?
A, to było... Level nazywa się zbuduj swój parkour, coś takiego?
Aha, czyli musimy wejść tam na górę za pomocą tych...
Tam na górę? Myślisz? Aha, ale to można zrobić po prostu coś takiego.
No tak, tylko czy to o to chodziło?
Nie wiem, chyba może w sobie nawzajem może zróbmy takie coś. Chyba tak nie miało być, ale to byłoby fajne, nie?
O, chyba o to chodziło rzeczywiście.
Dobra, to stary, zrobimy takie coś, tylko a, bo tu już nie można niszczyć bloków, jak zrobiło coś.
Aha.
A nie, bo ja mam game mode 2. A to miał być game mode 0 chyba na tym levelu, bo to tu się to zmienia, czekaj. Okej, i teraz mogę stawiać? Okej, teraz mogę stawiać, nieważne.
Okej.
Okej, więc to robimy sobie nawzajem parkour? Taki...
Okej, o dobra.
No dobra, dobra, ale nie przesadzajmy z trudnością, dobra, proszę ciebie.
Dobra.
Dobra, okej, no to ja to zrobię tak w miarę lightowo. Pyk, pyk, to jest możliwe? Spokojnie możliwe, tylko ja to nie umiem. Okej, to jest możliwe.
Coś takiego.
Okej, to jest łatwiutkie. I teraz byś prawie tu wskoczył, więc tutaj tak zepsuję ci trochę. Okej, i załóżmy o... Tutaj. Takie coś. Dobra, to będzie bardzo podły parkour, przepraszam, Czoklet.
<laughs> O nie.
Dobra. O tak.
O nie.
O tak. A nie, to są barier bloki, nie da się tak wysoko skakać. Żal. No dobra, to ci łatwy ten parkour. Już, proszę. Parkour is ready.
Już?
Tak.
To w sumie poczekaj, mój będzie też zaraz. Zrobię coś takiego i takiego.
No tak sobie parkour robić, stary, to jest takie nie fair, bo ja bym sobie po prostu drabinki postawił.
No dobra, masz bardzo trudny.
Czekaj, czekaj, bo chyba się nie da przejść tego. Czekaj.
Nie no, ja spróbuję, poczekaj.
No, może się da, może nie.
Mój jest super trudny, nie będziesz w stanie w ogóle nawet nic zrobić z tym parkurem.
Najwyżej zniszcz tą główkę najwyżej na górze.
To jest najtrudniejszy parkur na świecie.
Ale to się da przejść? <laughs> Czekaj. A, w ten sposób. A. Ej, ty miałeś Endroda?
Tak. Ty też nie.
Au. Nie, nie miałem.
Aha, ale ty miałeś płotki za to.
Nie miałem Endroda.
A ja nie miałem. Wiesz co? Tylko boję się, że mój parkur chyba nie sięga góry. <laughs> Nie przemyślałem tego.
Aha. To ja tam dobuduję sobie jakiś poziom, wiesz, level ostatni. A mój parkour...
Okej.
Ty przeszedłeś ten parkour mój?
Nie.
Ej, ale prawie, to się da zrobić.
Ale zrobiłem sobie checkpointa.
Aha.
<laughs>
Cwaniaku. Aha, to się da przejść. Myślałem, że się nie da przejść tego.
Okej.
Dobra, ja twojego nie umiem za to przejść.
Nie ten... Dobra, czekaj, nie mogę, to ciężkie, Czoklet. Co ty zrobiłeś?
Czekaj.
Ty jesteś... Ty nie umiesz parkour, ale wiesz, jak zrobić, żeby nie...
Wiesz co, tego też się nie da przejść, bo tu jest... To są barier bloki.
Aha, to jak mamy wejść na górę generalnie?
I tam, gdzie masz półpłytkę na górze. Znaczy, ty nie widzisz, ale...
Aha, ja nie wiedziałem, że tam jest półpłytka, więc... To teraz zrób do końca ten parkour, dokończ mój parkour. Ło!
Muszę rozwalić to.
Ej, Czoklet, bo ja tutaj wskoczyłem, to miałem tu wskoczyć?
Nie wiem, być może.
Bo ten parkour tu mnie zaprowadził.
Wiesz co, tam na górze nie wiem, czy jak podskoczysz, tam jest taka półpłytka i tam jest chyba jedyne wejście na górę.
Aha, okej.
Tak mi się wydaje.
To ja, wiesz co, to ja już przeszedłem parkour, więc ja tak zrobię sobie taki mój własny parkour tutaj. Okej, to ja zrobiłem parkour. Tylko zamieniliśmy się na te, Czoklet, zamieniliśmy się na te.
Jestem na... Właśnie, czy to są odpowiednie miejsca, gdzie powinniśmy być?
To wracaj, <laughs> wracaj do siebie.
Okej.
Okej, przechodzimy labirynt. Uuu. Ej, to w sumie taki łatwiejszy Bomberman będzie.
No, w sumie.
Ej, jak to? <laughs> Nie, zrobiłem kółko chyba.
Co?
A nie, tutaj, nieważne.
Ja tu znajdę, będę szybszy.
Uuu, co to jest?
Kto pierwszy znajdzie wyjście, okej?
Ten zdaje łapkę w górę.
O, właśnie, to jest gol.
Pierwszy! Okej, Czoklet, o co tam chodzi? To jakieś dziwne główki są.
Mamy jakieś głowy właśnie i trzeba je...
A!
Co?
Czekaj, bo ja nie mam spawn pointu, znaczy mam, ale źle się ustawił tutaj, bo się ustawił na górze.
Ale jak to się robi?
O nie. Masz? Pewnie jakieś wskazówki, jak przejść, jakiś labirynt czy coś.
Aha, ty masz... Co ty tu masz, jakiś labirynt?
Gdzieś mamy coś. O, czekaj. Co to jest za dziwne miejsce?
Otworzyłeś mi drzwi.
Co to jest za miejsce?
Otworzyłeś mi drzwi przez sekundę.
Okej.
Słuchaj, ja tutaj mam głowy. Mam głowę szkieleta.
To otworzę ci drzwi jeszcze raz? Czy nie? To otworzę ci drzwi jeszcze raz. Czekaj. Otwieram. Pyk.
Dobra, jestem.
Dobra. I co tam masz?
Ogólnie tu, gdzie byłem, miałem głowę szkieleta, głowę zombiaka i...
No ja też miałem takie rzeczy.
Aha.
Okej, a co dalej, Czoklet?
Dalej mam...
Jakiś szlaczek gdzieś jest?
Oho.
Bo to wygląda jakby...
Mam, wiesz co, mam zaznaczone półpłytkami, jak chyba przejść, bo ty tam masz pewnie...
O, dobra, to mów, tak. To pierwsza półpłytka do przodu, druga półpłytka do przodu, trzecia półpłytka do przodu i co teraz?
Poczekaj, bo ty jesteś... Ja mam tutaj taki korytarz 2 na 2 na prawą stronę tego korytarza.
Okej. Mhm.
I ja mam tak, dwie półpłytki do przodu,
Dobra.
dwie w prawo,
Dobra.
teraz trzy do przodu,
Raz, dwa, trzy. Dobra.
jedna w prawo, dwie do przodu,
Okej. Raz, dwa.
trzy w lewo,
Raz, dwa, trzy.
dwie do tyłu
Raz, dwa. No dobra.
i jedna, no jak jesteś teraz skierowany do tyłu, to jedna w prawo.
Czyli okej, dobra.
Jak się patrzysz do tyłu...
Dobrze, nie patrzę do tyłu, patrzę do przodu.
Aha, do przodu się teraz patrzysz?
Tak, cały czas do przodu się patrzę.
Czyli w twoje lewo w takim razie.
No tak, przyszedłem już, no. I co teraz?
Jedna do tyłu.
Okej.
Trzy w lewo.
Jezu, jak to jest trudne, no.
<laughs> Trzy do przodu.
Raz, dwa, trzy.
I teraz, kurczę, dziwnie, bo mam kilka jakby przejść w prawo, ale tak, no nie wiem, spróbujmy dwa w prawo.
W prawo? Okej, przyszedłem.
Tak?
Tak! Uuu, do końca mapy całą przyszliśmy.
Już?
Okej. Mapka kolejna za 50 tysięcy like pod filmem, o nie. Pozdrawiam Czekolada dealera. Oceń moją mapę. No była, myślę, że była super według mnie. To jest...
Była super, tylko można by właśnie tych kilka tam poprawek wprowadzić.
Tak, kilka było poprawek naprawdę i naprawdę byłoby wtedy ekstra. Więc dzięki za przyjęcie mapę, dziękuję ci bardzo autorze, czyli Misiek0912. Kozacka mapa, nie możesz zaczekać, jeżeli zrobisz kolejną, to koniecznie podeślij. Jeżeli widzowie chcecie, to lajki w górę. Trzymajcie się i wbijajcie na kanał Czekolata również, subskrybujcie obu nas i cześć.
Cześć!